Powolutku. Powolutku.
Jestem głodny po czegoś nowego.
Tam może nie. A ty cwaniara, ty. To idziemy do mamusi?
Chodź.
Szybko do mamusi idź. Idź po kurteczkę, idź. Przynieś kurteczkę.
O, idź za nią.
Przynieś kurteczkę, kochanie, przynieś.
Człowieku, jak ty to zrobiłeś? Nie wiem, mam to po mamie.
Nie?
Mama wie, co robi.
O kurczę, uważaj!
To jeszcze raz, jeszcze raz.
To jeszcze raz, idziemy do mamusi?
Chodź, zobacz, co ja tu mam.
Idź do mamusi.
Między posiłkami.
Tak, powolutku. Powolutku, powolutku.
Dzień dobry. Tak?
Aha. To teraz chodź do tatusia. Tatuś coś tutaj ma. Klusko.
Ładnie mieszkasz.
Chodź do tatusia, chodź.
Idź do tatusia, zobacz, co tata ma.
Chodź. No chodź do tatulka, chodź. Już jesteś cwana, nie? Bo już gdzieś tu cię trzyma.
Zobacz, halo.
Czekaj. Oj, kucie. Gdzie?
Chodź, Lenuś.
Nie, nie. Idź do mamusi i buzi ładnie daj mamusi.
Masz. Matko kochana.
<laughs> Brawo!
<laughs>
A teraz Kluska pójdzie do mamusi i buziaczka da mamusi. No ale to poczekaj.
Masz kurteczkę, zobacz.
No to idź sama. Już nie denerwuj się, idź sama.
Dołącz do T-Mobile i graj w
Ua! <laughs>
Opsa! No pięknie!
Teraz każdy może dołączyć do zabawy.
<clears throat>
Dzidzia? Dzidzia?
To trochę razi, kochanie.
Dzidzia ją nie razi.
Mobile i sprawdź największy wybór smartfonów i innych nowoczesnych.
Ale...
Do tyłu?
Kurde! A zobacz, Klusko, teraz u tatusia, co tutaj jest.
Jestem zawodowym testerem nart. Moje kolana zniszczone były sportem i pracą.
No wstawaj.
Na kolano sobie ją kładź i ona sama startuje.
Ja.
Jak siedzi, to sama startnie, a tak?
Co tam tata ma? Jakie fajne!
No chodź, chodź, Klusko. Kucie!
<laughs> Ale daleko poszłaś.
Na kolano ją posadź ją na kolano u siebie, kochanie.
Chodź.
Tak. I Kluska przyjdzie tutaj. Kubuś, nie przeszkadzaj, tak? I możesz z nami usiąść, tylko że ona będzie próbuje chodzić, wiesz?
No, siadaj ładnie.
Żebyś jej nie przeszkadzał, no.
Siadaj tu. I zobacz, co tam tata ma. Twoją kurteczkę tata ma.
Zobacz tu. I tutaj jest otwierane. Pyk, pyk. Chodź. Chodź, tatusia, tatuś da, chodź. Chodź do tatusia. Chodź. No ślicznie. Powolutku, tak. Tak. No, a teraz, a teraz idź mamusi dać buziaczka, bo mamusia będzie płakała, wiesz?
Mm.
Idź buziaka daj mamusi.
Na jakie światła wjechała pani na skrzyżowanie?
No ja wiem, że śmierdzi, bo tata pryk zrobił. Buziacz, buzi daj mamie.
<laughs> Daj buziaczka. Mm. Tacie idzie dać.
Aha, to chodź tatusiowi daj.
Chodź. Klusko. Chodź tutaj.
Zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Tak?
Chodź, buziaka daj.
Dobra, koniec tego dobrego porozmawiania.
Dzień dobry.
I chodź do tatusia teraz, chodź.
Tak? Do tyłu.
O kurczę, uważaj! No wiem, wiem.
Jak się obudzą i zobaczą, że nas nie ma.
Ale to siupnij tak sobie i sama, tak? No ale to musisz skoncentrować się.
Mm.
Oko?
Nie oderwiesz oczu od telewizora.
Tak właśnie.
sześćdziesiąt siedem kanałów, w tym osiem H D za czterdzieści złotych.
Tak. Powolutku. <laughs> A czego ty się wystraszyłaś?
Telekomunikacja Polska.
Nie wiesz? <laughs> Ale to tak nie możesz tańczyć. No, kaj. O Boziu. No i teraz idziemy.